Teoretycznie jest to tekst o smutnym losie grupy starszych osób,
Co się stanie w klubie seniora, zostaje gdzie? W klubie seniora.
Zdrowie pięknych pań i przystojnych mężczyzn.
No, pierwszy.
które z rozpaczy właściwie przychodzą do Domu Kultury, by zagrać w jakimś spektaklu przygotowanym przez nich. Myślę, że moje spojrzenie na starość, na wiek podeszły, na to, że wszyscy się starzejemy, że jesteśmy coraz bardziej wiekowi. Zapominamy o tym, że w duszy, w środku jesteśmy dziećmi, jesteśmy licealistami, którzy lubią się bawić, lubią się pośmiać. I chyba dlatego to zrobiłam, ten spektakl. Bo ona wypija ogromną taką, wiecie, szklankę gorzały. I zróbcie mi wszyscy takie ooo, dobra?
Ja w zasadzie nie piję, może tylko symbolicznie.
O! No żeż twoja mać, jak wy macie takie symbole.
Ja jestem członkiem amatorskiego teatru senioralnego, kabaretu senioralnego i tego typu ludźmi otaczam się na co dzień. Ludźmi, którym się chce chcieć, którzy coś robią, a to, że to jest tekst dowcipny. Ja nie lubię martyrologii, nie lubię smutku. Uważam, że przez życie trzeba przechodzić optymistycznie. Więc te moje postacie, one nie do końca są śmieszne, one są wesołe.
Pani reżyser powiedziała, że to tak po warunkach obsadzone, że jakiś taki bon vivant, który wchodzi, tak zagarnia całe towarzystwo i że taki jest, ma taką obecność trochę nachalną i mówi po warunkach. Pewnie przecież jestem zupełnie inny. Trzeba będzie kreować, tak trzeba będzie kreować. No.
Ja jestem tą taką najbardziej normalną w tym towarzystwie, <laughs> mogłabym powiedzieć. I muszę to towarzystwo jakoś tam zbierać w kupie, żeby zdyscyplinować je. A oni sobie tam mogą folgować, bo to każdy ma jakiś tam swój charakter i każdy ciągnie w swoją stronę. Tak, są emocje, myślę, że to jest fajny tekst, naprawdę wart wysłuchania.
Przecież ja od 3 lat prowadzę zajęcia z moimi senioritami, także to już kilka premier zrobiliśmy w Szczecinie i dla mnie to miód na serce, to ja tu jestem w swoim żywiole, teraz ja jestem jako emeryta, a na co dzień prowadzę zajęcia z emerytami. Super, jesteś w swoim gnieździe jestem.
Te postaci trzeba bardzo mocno czuć. Oczywiście to jest podbudowane warsztatem aktorskim, ale pewne cechy charakteru są niezbędne, żeby oddać istotę tych postaci, prawdę tych postaci.
Więc poniekąd tak. Podobnie było z Krzysztofem Wakulińskim, którego po prostu miałam w uszach od pierwszych słów, które przeczytałam w tekście.
Ja myślę, że pan profesor to idealnie będzie pasował do roli ojca Laurentego.
Aby pozwoli pani, bo to małe nieporozumienie. Mój syn ma na imię Teodor.
Ja mówię o postaci w sztuce. Laurenty to taka bardzo ważna postać.
Ponieważ rzecz dzieje się pomiędzy ludźmi, którzy realizują spektakl teatralny w drugiej połowie swojego życia, mówiąc grzecznie. I są amatorami. I mają swoją jakąś taką w tym wszystkim psychodramę odgrywają. Ale nie mogę wszystkiego tutaj opowiadać. W każdym razie to jest, no, ze względu też i na obsadę na mnie, <laughs> dość bliskie. Poza tym, że jesteśmy tutaj zawodowcami.
Krzysztof Wakuliński Wakulińskim, wspaniałym. Ale o czym to się mówili? Ach, o mnie. No właśnie. Więc pani redaktor.